Jestem gościnią Pawła.
Chodzi o szybkość reakcji serwisowej. Jak ma coś walnąć, to najczęściej święta zimą i wtedy, kiedy nikt nie odbiera telefonu, my opieramy swoje systemy grzewcze na pompach ciepła. Dlatego chcemy pokazać Państwu, no, no jakby, jak tak naprawdę prowadzi się budowy, jak to, jak to powinno wyglądać. Mamy tych specjalistów w zapleczu w firmie INPREM Kamila, więc...
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Jak widzicie, jestem gościnią Pawła w firmie.
Dzień dobry.
Paweł jest właścicielem firmy Zachodniopomorskie Centrum Instalacji PAJOS.
Tak jest.
Firma znajduje się, lokalizuje się, zlokalizowana jest w Szczecinie, a dokładnie, a dokładnie pod Szczecinem.
Nie w Szczecinie, przepraszam, pod Szczecinem. <laughs>
Tak, ale działamy, działacie w sumie głównie na terenie województwa zachodniopomorskiego, bardziej okolice właśnie Szczecin, Goleniów.
Tak. Tak, Zachodniopomorskie.
Gdzie jeszcze jeszcze?
Staram się, Kamil, działać jakieś sto kilometrów od siedziby firmy, tak żeby nie było za daleko. Dlaczego? To już też wiecie na, na, na swoim kanale. Chodzi o szybkość reakcji serwisowej, ponieważ zajmujemy się takim tematem dosyć trudnym, e, czyli ogrzewanie. Więc jak ma coś walnąć, to najczęściej święta zimą i wtedy, kiedy nikt nie odbiera telefonu, my musimy szybko zareagować, więc chcemy być blisko.
Wigilię o szesnastej.
W Wigilię o szesnastej miałem taki przypadek, to już chyba wiem, do czego chcesz nawiązać, że ludzie już jedli karpia, a ja jeszcze pompę naprawiałem. E, Zachodniopomorskie jak najbardziej w obrębie gdzieś tam stu kilometrów od naszej firmy. E, teren Niemiec praktycznie cały, część lubuskiego również obsługujemy. E, no, zajmujemy się w, instalacjami sanitarnymi, szeroko pojętymi w domkach jednorodzinnych i w obiektach użyteczności publicznej i obiektach również przemysłowych. Natomiast nie działamy na bardzo dużą skalę, nie bierzemy bardzo dużych obiektów, odmawiamy tego. Jesteśmy bardziej specjalistami w tych mniejszych obiektach i w tych mniejszych kotłowniach montujemy głównie pompy ciepła, opieramy swoje systemy grzewcze na pompach ciepła już od wielu, wielu lat. Systemy ogrzewania podłogowego, ogólnie ogrzewania płaszczyznowego, bo i ścienne, i sufitowe, instalacje wodne, kanalizacyjne, wentylacja, rekuperacja, klimatyzacja, fotowoltaika, więc wszystko, co można byłoby zbroić dom, oprócz elektryki, wszystko, wszystko wykonujemy.
I też drobne przyłącza do budynku, też przy okazji.
Nie, już to, to już auto, aktualizacja już Przemek przyłączy też nie wykonujemy, już też żeśmy od tego tematu odeszli, po prostu mamy bardzo dużo pracy na instalacjach wewnętrznych i po prostu już zewnętrznych nie robimy. Plus dodatkowo serwis pomp ciepła bardzo wielu marek i to, i to można gdzieś tam będzie za chwilkę zobaczyć pewnie na jakiejś planszy dokładnie, czym się wykonujemy. Firma jest na rynku od dziesięciu lat. Ja osobiście prawie dwadzieścia już po budowach w Kamaszach biegam i zajmuję się różnymi rzeczami. Zajmowałem się różnymi rzeczami, natomiast od dziesięciu lat stricte branża sanitarna, pompy ciepła.
I w ciągu najbliższych filmów, kilku, może więcej, chcemy właśnie stworzyć taką serię, w, którym, w której będziemy pokazywać Błędy, które wykonywane są przez instalatorów, czasem przez klientów czy właścicieli tych, tych domków. No i też wskażemy, co zrobić, żeby ich uniknąć, żeby no, nie dopłacać do interesu, żeby ta budowa nie, nie była tak kosztowna.
Mhm.
I co jeszcze?
E, I to nie tylko błędy instalatorów, ale też błędy ogólnobudowlane, bo, bo tych błędów jest naprawdę dużo na każdym etapie, na ka- w każdej branży jest mnóstwo błędów. E, nie wszystkie unik- nie wszystkich jesteśmy w stanie uniknąć, e, natomiast wiele jesteśmy w stanie zrobić o wiele wcześniej. My chociażby jako firma Z C I PAJOS dajemy klientom przy umowie też szereg wytycznych, które powinny być przygotowane, natomiast to, to jest z tego, co słyszałem, ewenement i mało kto takie wytyczne daje, mało kto jest w ogóle zainteresowany tym, żeby klientowi coś podpowiedzieć. Z tego, co zauważyłem, klienci też bardzo często tego nie czytają i, i, i to powoduje dużo gdzieś tam problemów na przyszłość, dlatego ta seria, dlatego chcemy pokazać Państwu, no, no jakby, jak tak naprawdę prowadzi się budowy, jak to, jak to powinno wyglądać i że czasami wynajęcie chociażby Kamila i jego firmy do nadzoru kompleksowego inwestycji, mimo że trzeba ponieść koszt, bo Kamil nie pracuje pro bono, mimo że trzeba to ponieść, to, to czasami takie wynajęcie wychodzi o wiele taniej niż naprawianie błędów, które zostały popełnione po drodze, bo czasami te błędy są popełnione w takim etapie, że nie jesteśmy w stanie już do nich wrócić bezkosztowo, tylko zaczynamy rozkuwać posadzki i niszczyć to, co było wcześniej zrobione, a to zawsze kosztuje dwa razy, bo później to trzeba również odtworzyć. A wiemy również, i Państwo też, którzy oglądacie, wiecie o tym doskonale, że nie zawsze egzekwujecie to od swoich wykonawców, bądź nie zawsze są podpisywane umowy, są sprawy sporne, boicie się sądów, my to rozumiemy. Dlatego, żeby nie chodzić do sądów, stworzyliśmy tą serię i będziemy tutaj jakby...
Dokładnie. I pokażemy, na co zwracać uwagę. Może też opowiemy, jak należy dobierać wykonawców, w jaki sposób właśnie odnośnie tych umów i nawet pytań, które powinni, powinni, powinniście zadać tym firmom wykonawczym, tak?
Tak, do czego zachęcamy. Tak, przede wszystkim też jeszcze bardzo fajnie by było, gdybyście nam dawali odzew i rzucali nam tematy, o których chcecie porozmawiać. My mamy tych tematów dużo, tych jakby mamy listę pełną, e, którą chcemy państwa, z Państwem się podzielić, natomiast wiemy, że będziecie mieli po drodze jakieś pytania. Myślę, że co, co któryś odcinek sobie zrobimy taką serię Q and A, czyli będziemy po prostu odpowiadać na Państwa pytania z różnych tak dziedzin. Nie uważamy się za specjalistów w każdej dziedzinie, natomiast mamy tych specjalistów w zapleczu w firmie INPREM Kamila, więc
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie, dokładnie. Już przez troszkę się chwaląc, moje kilkanaście lat w branży, no jest spowodowało, a czy spowodowało, może jakieś lepsze słowo użyję, dzięki temu może, dzięki temu no, mam zbudowane, rozbudowaną do, dość mocno sieć kontaktów z, z różnymi właśnie specjalistami, no szczególnie tutaj w okolicach Szczecina, ale też oczywiście staram się poszerzać swoje kontakty w innych województwach.
I oczywiście jak będziecie mieć pytanie, to śmiało zadajcie, zadawajcie mi pytania mailowo czy telefonicznie. Kontakt jest w opisie pod filmem, więc jeżeli szukacie kogoś, kto specjalizuje się na przykład w tym, co Paweł, ale gdzieś w innym województwie, to też zapraszam do kontaktu, postaram się Wam pomóc. No właśnie, ale jeszcze nie wspominałem, że Paweł, czy Paweł się może nie chwalił, że ma też swój kanał na YouTubie, więc to, co mówił, że będziemy, będziemy na Wasze pytania odpowiadać, to sprawdźcie może teraz, czy zaraz po tym filmie, jakie filmy Paweł już nagrał, bo być może Wasze pytania, na Wasze pytania już, już są odpowiedzi.
No tak. E, link do, do kanału e, znajdziecie w opisie.
Tak, ale też pojawi się na końcu filmu, więc możecie, te, jeszcze, możecie kontynuować na, słuchanie naszej rozmowy i zaraz po filmie pojawi się takie kółeczko z Pawła kanałem.
Tak. Tak jest. No, na, na, na moim kanale pokrótku tylko e, dowiecie się Państwo, macie dosyć dużą wiedzę tam odnośnie branży instalacji sanitarnych. I tak, wobec tego zapraszamy.
Zapraszamy do śledzenia zarówno Pawła kanału, jak i tego kanału, na którym jesteście. Zachęcamy do subskrypcji, zachęcamy, jak to Paweł już zachęcał, ale ja też zachęcę do komentowania, do zadawania pytań, problemów waszych, no i do kontaktu ze mną czy z Pawłem. Więc dzięki za uwagę.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki, Paweł. Do następnego nagrania.
Dziękuję, Kamil. Do następnego nagrania.